W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za łaskę stawania przed sądami ludzkimi, ze względu na stanięcie w sprawie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim, jej przywrócenia do naszego salezjańskiego kościoła Wrońska dziewięć w Poznaniu, obronę i przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do wszystkich kościołów katolickich, budowanych i konsekrowanych dla składania w nim, w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim, nieposoborowych, luterskich mszy, mszy Pawła szóstego, Novus Ordo Missae, naszego miasta Poznania, Polski, Europy, stając w sprawie każdego kościoła, kaplicy, ołtarza, jeden po jednym, jeden co do jednego, jednego każdego i wszystkich. Bez wyjątku. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze,
zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami.
Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji, módl się za nami.
Ora pro nobis.
Święty Janie Bosko, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Amen. Deo gratias, Bogu niech będą dzięki za łaskę stawania dzisiaj, bycia wezwanym. Nie wiem, czy obowiązkowe moje uczestnictwo było jako oskarżonego w procesie z prywatnego aktu oskarżenia księdza Bielskiego, który wytoczył przeciwko mnie proces z prywatnego aktu, posądzając mnie, że w zdarzeniu z jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w którym nieprawomocnie, ale został ksiądz Bielski skazany i uczyniony winnym za pobicie mnie do krwi pałką z tymi tam wszystkimi specyfikacjami tych uderzeń, ilość razy i, i, i ranami, które na głowie odniosłem, że wszczął proces prywatnego aktu oskarżenia równolegle do tego, który toczył się z publicznego aktu oskarżenia przeciwko niemu, z oskarżenia prokuratorskiego, o to, co w, w pierwszej instancji sąd już zawyrokował, że Miało miejsce zdarzenie polegające na moim kilkukrotnym uderzeniu go w głowę i w klatkę piersiową, co spowodowało jego reakcję, która sprawiła te uderzenia, uderzenia pałką po głowie. Wydarzenia nie miały miejsca i do tej pory w tym publicznym akcie, akcie oskarżenia nikt tego, tego faktu nie potwierdził, żaden ze świadków, żadnej ze stron, łącznie z panem Huczko. I w tym teraz postępowaniu nikt tego zdarzenia jako widzący nie potwierdził, poza jednym, yy, wtedy było narzeczonymi, dzisiaj, czy tam chłopak i dziewczyna, dzisiaj małżeństwem, które o zdarzeniu potwierdzają ze względu na to, że powiedział im o nim sam yy, ksiądz Bielski. Yy, Że wiedzą o nim, że było, bo tak powiedział im ksiądz Bielski. To zeznał dzisiaj już mąż i żona, pani Paulina i, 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 i mąż, nie pamiętam jak. Więc miałem okazję sądowi powiedzieć, że nie wiem, jak to jest od strony prawnej, ale, ale cały proces pokazuje, że ksiądz Bielski ten proceder tego aktu prywatnego uknął jako jedno wielkie kłamstwo dla y, obniżenia konsekwencji sprawy, w której wierzę, że, że, że odpowie, już odpowiedział, czy odpowie przed prawem, bo, bo czyn jest kwalifikowany. No i że w to angażuje autorytet pana adwokata, co najważniejsze sędziego i sąd, bo to tak należy mówić, i, i, i innych osób. Pani sędzina stwierdziła, że jak jest możliwość wniesienia prywatnego aktu y, oskarżenia z mojej strony, no y, proszę pań, państwo, już nie macie siły powiedzieć chwała Ojcu i Synowi za zdarzenie, które miało miejsce, to bym pytał, po coście tu przyszli, bo my musimy rzeczy widzieć w tej kategorii, że w wojnie religijnej, która się toczy, nie wywlekają nas na, do, do cyrków, ale przed te trybunały idziemy i powinniśmy z radością przed nimi stawać. Ze względu na zdarzenia, które miały miejsce i, i to, co się dowiedziałem z akt bezpośrednio przez rozprawą o, o przykrych zawsze i bolesnych doświadczeniach, które, które dotknęły jednego ze świadków, czy angażujące małżeństwo, którzy stawali tu jako świadkowie, Zaoszczędziłem niewiastę, rozważałem, czy to powiedzieć, czy nie, natomiast nie zaoszczędziłem mężczyzny, męża w tym przypadku, który jako świadkowie najczęstszą odpowiedź, jaką dawali, było nie pamiętam. Łącznie z tym, że w zeznaniach czynionych po zdarzeniu było, że obserwowałam zdarzenie, robiłam filmiki, a dzisiaj było, że nie mogłam nic widzieć, bo okno za wysoko i nic nie widziałam. I odpowiedzi notoryczne nie pamiętam, nie pamiętam, które znajdowały się jak najbardziej z, z taką postawą, bym powiedział, przychylną, przychylną y, pani sędziny. W związku z czym na wyjście świadka, czyli mężczyzny, męża tej kobiety, powiedziałem, że pan sobie zdawał sprawę, że to, co was spotkało, jest karą Bożą. Po ludzku, więc jako człowiek jest mi przykro, że to jest kara Boża. Ksiądz Bielski wtedy wybuchnął, rzucił na mnie epitetami, tam ty taki, owaki, nie będę ich tutaj przytaczać. Jest zanotowane w protokole, co powiedziałem. Ksiądz Bielski ba tam jakieś epitety też rzucił. Największą przyjemność ksiądz Bielski miał podawać do protokołu ekskomunikowany, chamski ksiądz, czy coś takiego. To też było notowane, bodajże notowane, nie wiem, bo nie widziałem protokołu. Także, że miałem okazję to powiedzieć i myślę, to jest druga rzecz, czyli oprócz tego naszego stawania, to, że osoby, które się dają angażować, tak jak tu pani Paulina i dzisiaj jej mąż, w kłamstwo, kwalifikowane kłamstwo księdza Bielskiego przed sądem, nie mogą nie, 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 nie mieć świadomości, że za to są kary Boże. I to należy przyjąć po katolicku była, nie jest ostatnia. Jaka jest następna, jeżeli się nie opamiętają, rozbicie ich małżeństwa. I za to będzie ksiądz Bielski odpowiadał. Dlatego, że bronią kłamstwa na sposób, yy, który się nie godzi. W jaki sposób się nie godzi? Jeżeli ktoś widział zdarzenie i je nagrywał, nie może dzisiaj mówić, że nie widział, nie nagrywał, a jak nagrywał, być może to nie wie, co się z filmikami stało. I mieć w jakiś sposób, no, wyszedł moment bardzo zabawowy. Pan, który zeznawał, powiedział, że wezwana została policja, policja przyjechała i on zdarzenia nie widział, bo policja zostawiła samochód nie na hamulcu, nie na biegu, w związku z czym zaczął się staczać. On, nie wiem, chyba wskoczył do tego samochodu i unieruchomił samochód i zaczął tak, no, prosty chłop śmiać. Pani sędzina dopytywała. Poczułem się tak, jakbyśmy dopytywali o bajkę, dobranockę, dziewiętnasta dwadzieścia, albo jak słyszałem kiedyś, że Tusk się łzy leje jak jakieś tam smerfy czy coś takiego. No tak się poczułem tutaj.
Że, że to był, no oczywiście no w tej pracy tutaj pewne momenty żartobliwe mają pewne znamie, takie, które też jako ludzie przyjmujemy i, i można się pośmiać, natomiast chodzi o, o stosunek do powagi rzeczy, gdzie w tym samym momencie pani sędzina nie dopytuje i nie jest ciekawa, gdzie pan był, co pan widział. Wezwanie policję, nie widząc, co się dzieje, pani nie była...
Policja dużo później przyjechała niż miasto.
Pani nie była w stanie powie- powiedzieć, nic nie widziała. Pytam, kogo widziała w pomieszczeniu. Już było powiedziane, że nie widziała. To na jakiej podstawie wzywała policję? Ze względu na hałasy. Ty zadzwonisz na policję ze względu na hałas, nie, nie patrząc, co się dzieje w tej sytuacji? Pan student, który z góry patrzył i nie rozpoznaje nikogo ze studentów, którzy są przy księdzu Bielskim. I pani sędzina, która broni, przecież nie znamy tych osób, ich personaliów nie ustalimy. Pytam, czy widział blondynkę. Może miała krótsze włosy niż, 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 niż wtedy. Czy wiedzieli, że ksiądz Bielski gaz używa, że pałkę nosi? Oddalała pani sędzina te pytania. Więc, więc patrzyłem dzisiaj z politowaniem na panią sędziną, jak jest sko- sędzinę skorumpowana wewnętrznie, duchowo. O karach Bożych trzeba nam wiedzieć. O karach Bożych. I nie są to rzeczy, które by mnie cieszyły, ale ksiądz Bielski jest gotowy iść, żeby, żeby bronić siebie po trupach i dla niego, że to małżeństwo ucierpi przez to, że stanęli po stronie kłamstwa, bo ktoś w którymś momencie pęknie, to znaczy zacznie, wie, że widział rzeczy, których mimo że przyrzeczenie było, to, to przed sądem je taił. Taił je na sposób ten kwalifikowany przez nie pamiętam. Nie można takich rzeczy nie pamiętać. Jeżeli się nie pamięta jednej rzeczy, pamięta się drugą, po której daje się w jakiś sposób yy, odpoznawać. Rzecz, jak się ma panią sędzinę po swojej stronie, w tym znaczeniu sędzinę, żeby właśnie yy, ta niepamięć była jak najbardziej na rękę, no to łącznie tam z jakiejś epitety usłyszałem, że się znęcam nad świadkiem czy coś takiego. Nie, no dopytywałem, czy, czy jak patrzyła przez okno, to było zapalone światło, czy zgaszone. No bo jak nic nie widziała, to z jakiegoś powodu się nic nie widzi. A z drugiej strony, jakby tu się coś działo, to pytałem, w którym, gdzie mieli głowy odwrócone, bo nikt nic nie widzi. Jakiś filmik nagrywaliśmy.
Kręcił czy no, nagrywali.
Wcześniej było świadectwo, że tak, a po dwóch latach już jest, że, że nie pamięta. Co się stało? Nie pamiętam. To jest dobrze pamiętali szczęśliwie, że o tym, czego nie widzieli, dowiedzieli się o obrażeniach, jakie odniósł ksiądz Bielski, dowiedzieli się od księdza Bielskiego.
Także to, to uzależnienie, skorumpowanie od księdza Bielskiego ma charakter kryminogenny i dlatego miałem tu księdzu Bielskiemu powiedziałem, że to on odpowiada za kary Boże, które dzisiaj dotykają ich. Czy on w swoim życiu je widzi? Jak nie będzie widział, no to, to się nie nawróci z tych znaków, które są i piekło mu grozi, bo angażuje ludzi, angażuje w swoje kłamstwo. Co innego jest bronić się na sposób, że coś tam, coś tam mówię, a co innego jest bronić się na sposób, że wnoszę akt prywatny, z, z którym oskarżam tego, które, któremu zrobiłem krzywdę o to, co ten drugi kompletnie nie uczynił, żaden fakt nie miał miejsca. I nikt ze świadków tego nie widział, nie potwierdza. No to jak można w ogóle się, że tak powiem, takim czymś zajmować? Należy odwrócić akt oskarżenia. Będzie związany, że, że trzeba będzie przyjść, kolejne sprawy, po co to jest? No, czy tym ludziom coś, coś to pomaga z naszej obecności? I tak, i nie. Jeszcze raz, z tej obecności dzisiaj płynie pani Paulina przez swojego męża usłyszy, powinna usłyszeć, że ksiądz powiedział, że to jest kara Boża i że ksiądz Bielski za to odpowiada. Co jest tą karą Bożą, można mnie dopytać. W aktach jest zapisane, jakie powody przedstawiał kto tam, żeby, żeby nie, nie, nie była pani świadkiem, no bo rzeczywiście tak. Daj Boże, że Pan Bóg da następne dzieci. Daj Boże. Ale jak się nie odwrócą, to może da dzieci. Później będą w kryminale siedzieć, to będzie po latach dociekać. Dlaczego, co, jak. Weszli na drogę bezbożności i wiedzą o tym, drogę kłamstwa. Ksiądz Bielski o tym wie, pan Huczko o tym wie. Niech Pan Bóg błogosławi czcigodnym wiernym. Są kary Boże, w katechizmie można przeczytać, za co, jakie. I nagłe śmierci są. Są. Po to, żeby człowiek do piekła nie poszedł, się zdążył nawrócić albo najmniej cierpiał w stanie piekła. Szczęść Boże.
Bóg zapłać.